Myślę, że
Nie będzie problemu.
Dobra.
Czechosłowakia. Jeszcze była Czechosłowacja. Szkoda, że gdzie tu byli, gdzie to oni byli? Soviet Union, Finland, Norway, czyli cała Skandynawia, Niemcy, Holandia, Belgia, Polska, Kuba, Meksyk. Polski do Kuby od razu przeskoczyli. Meksyk, USA, Kanada, Południowa Ameryka, Boliwia, Argentyna, Brazylia, Gambia, potem Liberia do Afryki, Togo, Nigeria, Kongo, Zair, Zimbabwe. Przejechali całą Afrykę. Left hand drive vehicle. Wagonka, studenka. Tu jakiś, nie wiem, czy to bagażnik, czy to był balkonik jakiś. Tu jest Tatra taka, jaki ja pamiętam z Transbudu. Ciągniki i wywrotki takie jeździły. Model T138 6x6. Tatra T138 VN 6x6. Ten z Afryki wrócił, ale to jest taki model Tatry. No tutaj obok drugi. No to ma nawet polską rejestrację. T148, następca modelu T138.
212 koni. Jak oni jeździli? No tak, jak myśmy jeździli, no bo ja zaczynałem na takich Tatrach. Ale teraz człowiek ma 400 koni i się wszyscy dziwią, że taki słaby silnik.
200 wystarczyło.
No. Ten miał 180 koni. Ochotnicza Straż Pożarna w Cieszynie. To może dlatego, że Cieszyn Marklowice. Polski ślad w muzeum właśnie mamy tutaj. Dobra, możemy iść dalej chyba. Jeśli o mnie chodzi. Tam na górę? Myślisz, że ja się nie będę bał tam wyjść?
O nosnosti 2,5 tuny. Není bez zajímavosti, že vůz mohl být poháněn jen jedním z obou vestavěných dvouválců. Pohon s jedním motorem při jízdě bez nákladu nebo s nákladem po rovině přispíval už tenkrát k úspoře pohonných hmot. Vůz dosahoval průměrné spotřeby 4 kg benzínu na jednu hodinu jízdy. Po uvedení zadního motoru do chodu dochází k okamžitému útlumu. Poprvé se pomocí zahnuté dubové ploty rozjívá průjezd. Materiály technického vývoje byla vyrobena i karoserie bravusového typu. Jedna z technických zajímavostí.
Symetrycznie ładnie. Ja witam w połowie filmu. Jak widzicie, siedzę po nocy i sklejam stare filmy z Muzeum Tatry w Czechach, w Czeskiej Republice. No ale tyle tego jest materiału, więc więcej nie będzie. Z muzeum z Czech wróciliśmy do Polski. Na następny dzień było wesele w rodzinie, więc z tego filmu nie będzie, bo to było rodzinne spotkanie. Natomiast wracając z tego wesela w sobotę wieczór, zostałem zatrzymany przez policję. Jechałem samochodem pożyczonym, który nie miał jednego światła z przodu.
Ja nie miałem międzynarodowego prawa jazdy na dodatek, więc mogłem dostać parę mandatów za to, ale pan policjant był bardzo miły, sprawdzał tylko trzeźwość. Na dzisiaj mieli polecenie sprawdzania trzeźwości, więc ponieważ wydmuchałem 0,000 promila, więc puścił mnie w dalszą drogę. A w następnym tygodniu wróciłem do Stanów, więc po prostu wracamy do amerykańskich ciekawostek. Jeszcze parę migawek z trasy na koniec i nadrabiamy zaległości.
Ale to baloniki zawsze były. Jest tu jakiś balonik w tym?
Nie, to dawne czasy.
Co za balonik bez balonika?
To dawne czasy. O kurde. Nic się nie stało, nic się nie stało. Nic się nie stało. Nabrać powietrza, dmuchać, nie robić przerw podczas dmuchania.
Dmuchałeś kiedyś?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Raz.
Jeszcze. O, dobrze.
No to już było, ja wiem,
Tak?
I tu pojawi się teraz wynik.
30 lat temu.
Jak 3-0, to wszystko w porządku.
Jakiś taki nocnik z saksofonu.
Myśli, myśli teraz. Wszystko w porządku.
Zero, no. No pięknie.
Proszę usiąść, ja dokumenty przyniosę.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Ja rozumiem, że Piotr zygzakami jechał.
No i
No ale wiesz, jest sobota wieczór i pewnie sprawdzają na zasadzie.
No i może że w Wolbromiu impreza, to na tej trasie się...
Tak, no to w sumie u nas robią też takie.
Tak? Rutynowe kontrole.
z tym, że u nas nie każą dmuchać. Znaczy do dmuchania to jest droga daleka, wiesz. Nawet jeżeli podejrzewają, że ktoś wypił, to trzeba przejść po linii prostej z zamkniętymi oczami, dotknąć nosa, stanąć na jednej nodze.
No tak, ale to już trzeba być zalanym porządnie, żeby takich rzeczy, ale...
I jeżeli ktoś... Ale oni wychodzą z założenia, że jeśli facet jest w stanie kontrolować takie podróże, to dojedzie spokojnie do domu.
No tak, ale u was można mieć jakiś tam promil w tym?
No też nie wiem.
Kierowca zawodowy jadący ciężarówką ma zero tolerancji, ale normalni ludzie chyba 0,8 promila, co jest dość, dość wysokim.
No. No właśnie. I tak samo jest w innych krajach, takich Hiszpanii czy gdzieś. Natomiast u nas ma być zero. I dlatego takie chodzenie po linii, no to nie bardzo, no.
To nie bardzo.
Tak.
Dziękuję panu bardzo.
Proszę zobaczyć, czegoś nie brakuje panu.
Ja ważne, żebym miał moje prawo jazdy.
Czy pan nie mówi, że policja zabrała?
No właśnie, z tymi policjantami to się okazuje.
Jakieś złe wspomnienia?
Nie.
Nie.
Z policją nie, ja z milicją mam tylko zresztą. Z policją mam pierwszy raz do czynienia w życiu, z taką policją.
A ja o milicji nie mam zielonego pojęcia.
Tak, no widzi pan.
Za młody pan jest.
Tak, za młody.
Dobranoc.
Dobranoc,
Szerokiej drogi.
Dziękujemy bardzo.
dziękuję bardzo.
To uważaj, bo teraz się ruszyli i światła będziesz.
A my bez tego światła ciągle.
Tak, no to się nie przyczepił, widzisz, tylko ci patrzył, czy jesteś pijany, czy nie.
A my tutaj musimy zwolnić, bo tu jest wąski most i mrugający radiowóz na poboczu. I w ogóle to nie wygląda za dobrze.
Ale jeśli Hiob może, to ja jakoś te półtorej godziny jeszcze wytrzymam.
No i to motocyklistę złapał. A, to tylko korwetka, ale na czarno pomalowana. I dlatego robiła czarno-czerwona. Dlatego robiła wrażenie ciekawego auta.
Marek. I będą ciekawostki uśmiech.
No, do ciekawostek się może załapie ta korwetka.
Relationship with glasses or contact lenses. So how's that working out for you? Well, not so much. Well, don't you think it's time to make a change?
Well, Dr. Carrie Solomon has the answer with the Love Your LASIK promotion. It's your chance to have LASIK with South Carolina's most experienced LASIK and laser cataract surgeon, Dr. Carrie Solomon, and save $1,200 from now until July 31st. Life is too short to be unhappy with glasses or contacts. And with over 98%
Blackcard.com and get started saving with our great deals today. That's Local Black Card. Download the app today.
Well, you're doing all right. Hey, halfway through your work week, we're making it through and looking at a little fog around this morning. We're going to go to around 88 to 90 today. Lots of sunshine, very little chance of a stray shower or thunderstorm. Chance is going to be less than 20% today. 75 overnight and fair tomorrow. About a 30% chance of a shower or thunderstorm. Still looking at hazy sun and clouds, 88 to about 90. And by Friday, about a 50% chance. I'm Live 5, Chief Meteorologist Bill Walsh. Have a great Wednesday right here, locking in all.
Walsh, 81 degrees here in the Low Country. Coming up, there's this new term called vamping. You may have heard your kids
Mack jest legendarną marką, taką już przysłowiową, symboliczną. W języku amerykańskim funkcjonuje, jeżeli coś na nas spadło znienacka z wielkim hukiem, to się mówi, jakbyśmy byli walnięci przez ciężarówkę Mack. Także jest to legendarna, kultowa marka, najstarsza firma na świecie produkująca od początku ciężarówki. No ale w dzisiejszych czasach to Maki to najczęściej właśnie są samochody, które zajmują się wywózką śmieci. No niestety taka do tego marka niemalże została zredukowana. Mają tylko 8% rynku i jak widać głównie służą jako podwozia do kontenerów śmieciowych czy do zwykłych śmieciarek śmieci.
Many 0. Zatrzymała cię kiedyś policja?
No jasne, że mnie zatrzymała. Co to byłbym za kierowca, jakby mnie policja nie zatrzymała? Nawet mi prawo jazdy zabrali dwa razy w życiu już. Za niewinność.
Nowa korwetka kabriolecik. Ktoś się mnie niedawno pytał, czy widziałem już kabrioleta korwety. No, od niedawna są produkowane, ale jak widzicie, już się zjawiają na drodze. Jakie żarłoki, wszystko zjedzą, no. Piękna beczka. Turbo diesel 300D. Ło, ilu ich tu zjechało? Kogo to oni złapali? Seryjnego mordercę? 10 radiowozów do jednego biednego człowieka? Po prostu widać, że policja to nie ma problemu. Problemów budżetowych nie ma policja w Ameryce. W nocy dziesiątki radiowozów w każdym małym miasteczku. Głupie gęsi stoją na drodze, siedzą na drodze, wynocha, wynocha, bo jedziemy. Zjeżdżać, zjeżdżać. No jest szansa jeszcze raz, bo jedzie Lone Star ładny, więc złapałem drugą kamerę w rękę i Ford Racing. Jakieś zawody w Charlotte się szykują? A jedzie Volkswagen Garbusem.